Yo, cześć, siemano, w dzisiejszym odcinku pokażę wam całą strefę eventową i co zostaje dodane na boksa, bo naprawdę szykuje się niesamowity update dzisiaj o 16:00. Zacznijmy może od skrzynki wielkanocnej, która została już dodana, bo już niebawem nadchodzi Wielkanoc. Wydropić z niej możemy hak przyciągnięcia, różdżka mocy, kusza, nieskończona fajerwerka, topór siły, talizman dropu, Kill of Glow, Patek Richarda. To jest piórko z tego, piórko skoku, ale to ja muszę poprawić. Pa, gracze już sami piszą, jak widzicie. Dobra, co mamy tutaj dalej? Tutaj mamy villagera, jak będziemy mieli 9 dobra, zmniejszę to, zmniejszymy to. Dajmy to taniej, bo 9 to troszkę za dużo. Zmieńmy to na 6. 6 fragmentów klucza, mamy klucz do wielkanocnej skrzyni. Ale dobra, dobra, skąd mieć te fragmenciki? No to już wam mówię. Po prawej stronie mapy została wybudowana zajebista strefa eventowa, bo mi się ona tak podoba. Mam tu napisane event wielkanocny i po przekroczeniu tej linii nie traci się itemów, także po przekroczeniu tej linii tu możecie się już bić i jest keep inventory. Mam tutaj, no i dobra, co dalej? Tutaj w różnych miejscach będziecie mieli zobaczyć pod komendą ukośnik event. Patrzycie, ile jest aktualnie tych wielkanocnych jajek. One się respią tak losowo, ale jest to pokazywane tu na środku, jak się będą respione. I co? Jak jest to wielkanocne jajo, ono ma 200 HP i każde jajko posiada 4 dropy, ale nigdy nie wiadomo, na jakim HP ono dropi. Nigdy nie wiadomo, zawsze to dropnie jakoś losowo, no mogę wam szybko to przeklikać, żeby zobaczyć, co mi wydropi tym razem. Drop już jest ustalony, no i dropię między innymi te fragmenty klucza. Dobra, dropło mi chyba, tak, pyłek. Kolejna łopata. O, właśnie, łopata. Do czego służy łopata? Już wam też pokazuję, dobra. To ja ją już zostawię. Idę wam pokazać teraz, do czego służy łopata. Także jak mamy tą strefę bez elit, tutaj po prawej znajduje się strefa z piaskiem. No i tak, tą łopatę też można kupić u tego villagera. To tak, jak jesteście całym klanem, zbieracie sobie ekipę, no i stoi jeden i podkopuje tutaj wszystkich. Tak, to jest teraz ten. A, i jak jeszcze oni tu już są, to pokażę wam przy okazji, jak działa ta różdżka mocy. Czyli przykładowo, szybko, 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 wezmę jakieś drewno, zabuduję się. No jak chcecie, no nie w tym miejscu, a bo oni się tu biją, o kurde, to przepraszam was najmocniej. Kurczę, żeby im tu nie przeszkodzić, dobra, uciekł im, cały klan forma, a to jest 9 rano, a jest tyle osób, niesamowite, dobra. To pokażę wam tutaj może na Axoverixie, jak to działa. Klikacie go prawym i po prostu zamieniamy się miejscami, ja z nim. Jest na to 50% szans na osiągnięcie, jest też hak przyciągnięcia, który, nie, jeszcze jest niedodany, ale o 16 wszystko już będzie gotowe. Także co? 16:00, wszyscy się widzimy. Aktualnie jest na serwerze 60 graczy, a jest 9 rano. Także co? Do zobaczenia o 16, miłej Wielkanocy eventu. Siema.